Pojedynek Superbohaterów to gra, która odnosi się do świata komiksowych bohaterów D C. Jest łatwa do nauczenia, bazuje i rozwija popularne mechaniki znane przez polskich graczy. Gra przeznaczona jest dla dwóch do pięciu graczy, a czas rozgrywki powinien zająć nie więcej niż czterdzieści pięć minut, maks godzinę gry. Nauka zasad jest krótka, ponieważ większość zasad przeniesiono na karty i gracz poznaje je w trakcie partii. Premiera gry zbiega się z premierą filmu Joker, co dodatkowo może zostać wykorzystane przy jej promocji. Kolejne filmy odnoszące się do świata bohaterów D C mogą sprawić, że gra na stałe wejdzie do repertuaru gier poszukiwanych przez graczy planszówkowych, ale także fanów seriali, komiksów czy szeroko rozumianej popkultury. Przygotowanie do gry jest proste i krótkie. Gracze wybierają bądź losują postać swojego superbohatera i kładą ją przed sobą. Następnie każdy z graczy otrzymuje trzy karty bezsilności i siedem kart ciosu. Tak utworzoną talię tasuje i kładzie przed sobą. Przedostatnia czynność to potasowanie głównej talii kart, wyjęcie pięciu kart i położenie obok niej kart słabości i kart kopniaków. Teraz kartę superzłoczyńcy Ra's al Ghula odkładamy na bok. Pozostałych superzłoczyńców tasujemy i wylosujemy z nich siedem kart. I ten stos jest przykryty kartą Ra's al Ghula. Koniec, przygotowaliśmy grę. Każdy gracz w swojej turze przejdzie trzy fazy. Są to fazy zagrywania kart, kupowania kart i końca tury. Na początku fazy zagrywania kart każdy z graczy będzie miał na swoim ręku pięć kart. Te pięć kart będzie zagrywał w całości lub części, ale pod koniec swojej tury niezagrane karty będzie musiał odłożyć. Więc na samym początku mamy karty startowe. Mamy bezsilność, czyli kartę, która zapycha rękę, nie ma ona żadnego działania, więc od razu możemy ją odłożyć. Kolejne karty są to karty ciosu i mają nadrukowane plus jeden mocy. Moc w grze Superbohaterowie jest to element spełniający warunki waluty, czyli w tym momencie mając cztery karty, mam cztery mocy, czyli za tyle mocy będę mógł sobie kupić nowe karty. Zakupu dokonuję z kart, które znajdują się na środku stołu. Mam w tym momencie cztery na zakupy, koszt każdej karty znajduje się w prawym dolnym rogu. Mogę nie robić w ogóle zakupów, mogę dokonać częściowego zakupu, natomiast punkty mocy, które zaoszczędzę, nie przechodzą mi na kolejną turę. W tym momencie zdecyduję się na zakupienie Catwoman za dwa, zostało mi jeszcze dwa, więc kupię sobie jeszcze Batmobil za dwa. W puste miejsca wkładam karty z głównego stosu i przechodzę do kolejnej fazy. Jeśli chciałbym zakupić inne karty, nie z tej linii, mogę kupić sobie również kopniak, on kosztuje trzy, to są te same karty, lub ewentualnie, o czym będę mówił dalej, mogę pokonać jednego z superłotrów. Superłotrzy są dość drodzy, w tym wypadku musiałbym mieć aż osiem, na razie ich nie mam, więc poczekam.
Na końcu mojej tury dobieram z mojej talii pięć kart na rękę. I tak w pierwszej turze będzie wyglądała moja ręka, jeszcze bez nowych kart. Ale jeśli tak by się zdarzyło, że w którymkolwiek momencie gry zabraknie mi kart do dobierania, a powinienem dobrać, a w moim stosie kart do dobierania nie ma żadnej karty, wszystkie karty, które zagrałem, muszę potasować i to one utworzą nowy stos kart do dobierania. Gra kończy się w momencie, kiedy skończą się karty do dobierania z głównej talii i nie będziemy mogli uzupełnić do łącznie pięciu kart, z których powinniśmy mieć wybór przy kupowaniu karty. Gra również się kończy, kiedy ostatni Super Łotr zostanie pokonany. Każdy pokonany Super Łotr jest odkładany na stos kart odrzuconych gracza, który go pokonał. W przyszłości, po przetasowaniu, ten Super Łotr trafi na rękę gracza i będzie znajdował się tutaj opis, czyli co dana karta będzie powodowała. W momencie, kiedy jakiś Super Łotr zostanie pokonany, przyjmijmy, że został pokonany Ra's al Ghul, jest odsłaniany kolejny Super Łotr, który ma element na karcie nadrukowany, zresztą każdy ma tak nadrukowane, pierwsze pojawienie się i to jest atak, czyli wszyscy gracze są objęci tym konkretnym działaniem. W grze Superbohaterowie mamy kilka rodzajów kart. Są to na przykład bohaterowie, łotrowie i supermoce. Są to karty, które opisem wprowadzają dodatkowe działania dla naszej talii. Wszystko mamy nadrukowane, więc nie musimy się tego uczyć na pamięć. Dodatkowo mamy karty ekwipunku, które zawierają hasło obrona. Obrona powoduje, że jeśli odrzucimy te karty na nasz stos kart odrzuconych, nie będziemy pod wpływem ataku, który pokazywałem we wcześniejszym ujęciu, czyli na przykład może to być atak innego gracza albo atak Super Łotra. Dodatkowo mamy również karty lokacji. Jeśli te karty zostaną przez nas zakupione, znajdą się w stosie kart odrzuconych, a następnie znajdą się na naszej ręce, zagrane wędrują przed nas i zostają już tam do końca gry, wprowadzając konkretne działanie. Pojedynek superbohaterów wygrywa osoba, która zbuduje talię, która będzie zawierała najwięcej punktów. Punkty znajdują się w lewym dolnym elemencie naszych kart. Po prostu musimy zliczyć karty, zliczyć punkty i ten gracz, który będzie miał jak najwięcej, wygrywa grę. Oczywiście najbardziej punktowane są najdroższe karty, czyli karty superłotrów.